Witamy w Księstwie Cieszyńskim. No, ty, no, no, no mówię, że na, nigdy, nigdy za późno. Nigdy za późno.
Czekaj, będę jak... Jak Chuck Norris będę. Ale nie cofaj się, nic się nie ma. Uwaga!
O, pięknie.
Tak walczy Atarowiec z komodorowcami.
A przestań.
Stąd.
Hola, hola. Tu.
Ja nic nie piłem, ja nic nie piłem.
Zaraz dmuchamy do, kon- do kontroli.
Dmuchamy, dmuchamy, dmuchamy. Trzy sekundy!
Nie potrafię, nigdy tego nie robiłem.
Maciek, jestem w raju!
Ale pokaż, co masz pod tą koszulką. Ja tam widzę Atari. Panie, panie, cicho, cicho, bo to Atari koszulka.
Ty, no nie żartuj.
I proszę, gwóźdź programu, normalnie. Commodore sześćdziesiąt cztery Gold Edition. Który milion dwieście osiemdziesiąty szósty egzemplarz, czy dwieście dziewięćdziesiąt?
dwieście dziewięćdziesiąt.
Milion dwieście dziewięćdziesiąty szósty egzemplarz. A ile było? Czy milion trzysta dwadzieścia osiem z takich y, oficjalnych źródeł, nie? Bo tam chyba
czterysta sztuk.
Do czterystu, nie?
do czterystu sztuk. Kurde, to jest coś, coś pięknego. Mogę go dotknąć?
Tak, tak.
<laughs> Ja już go pocałowałem.
Weź sobie go, jakby, no, tylko jedynie co, wiesz co, uważaj, żeby ona się nie porysowała z dołu, dlatego jest na tym.
Co? A to jest na takiej, na takiej płycie, no pięknie to wygląda. Ja sobie tylko bym zobaczył. Aha, bo on jest, no, przykręcony. Dobra, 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 czekaj, ja bym to jakbyś go tak, o.
No.
Ja bym sobie tak zobaczył, czyli na płycie.
Jest tutaj światło, jak coś lepsze, nie?
Spoko, nie, zarobiście wygląda. Kurde. I tutaj też napisane, nie? To było na inauguracji, jak oni z milionową sztukę wyprodukowali, nie?
Tak, w Niemczech, w Niemczech.
W Niemczech, osiemdziesiąt.
Sprzedali.
No. Kurde, pięknie.
A Eliop niewzruszony przyszedł koło Golden Edition i w ogóle niewzruszony. No nie dziwię się.
To jest...
Nie dziwię się, Atarowiec.
A to nie jest malowane tak?
<laughs> Nie, nie, nie.
Ja, malowany. No w fabryce.
Commodore.
Tylko coś, co, tylko ja nie umiem tego ten, odpalić coś po niemiecku, bo nie mówię, a ja nie verstehen, także może wam się uda, nie?
Ale jest mega fajne, no to zazdroszczę. Będzie, będzie zabawa.
Kurde, fajnie, fajnie.
A ja mam Sławek Jaguarka.
No mówi właśnie ten, nie? Że będziesz to warto. Także no róbcie co chcecie, oglądajcie co chcecie.
Zobaczcie te sprzęty. Kurde.
No i tutaj jeszcze jeden komputer, właściwie konsola będzie postawiona trochę, która nie będzie niestety pasowała, no bo to będzie Jaguar, no ale
Coś pięknego.
No będzie dominować, no sześćdziesiąt cztery bity robią swoje, robią swoje, nie ukrywajmy tego.
Kolekcja gospodarza, sławka.
tu sześćdziesiąt cztery bity robią swoje, tu, o, na tej koszulce. Proszę. I co, idzie ci tu jako?
Jak jest szputa, spolili mi statek, chłopie. Patrz, ja.
Spalili ci statek? E kurde.
Trzeba, trzeba na nowo, na nowo. Powiem ci, nie wiem jak się przełączało między tymi wikingami.
Tabulatorem na tym.
Tak? O. Tak, ale to wiesz co, to tylko idzie jakieś jego przedmioty tu wybierać. Ale nie, nie wiem jak, jak w ogóle, nie? Także...
A co tam młody w ogóle nie słyszę?
<laughs> Co za spotkanie tutaj.
<laughs> Oko w oko można powiedzieć.
Oko w oko, dokładnie, dokładnie. Fajnie, fajnie.
Dwa. Mm.
Tu tak, żeby, żeby Eliopowi nie było żal, jest też jak na Atari.
Popatrzcie, Atarowiec na kolanach był.
Ale wiesz co, jakbyś miał?
To chodź tu, strzelimy po jednym.
A tobie jest mało Commodore w domu?
Mało.
Tata.
Mało. A tyli się jeden.
Kurde.
Czekaj. Popatrzcie no tutaj. <laughs>
No, cześć Bartuś. Cześć.
Cześć.
Widzicie, widzicie, że tu jest strefa komodorowska.
Wszyscy skuszeni Atari Jaguarem, który jest już podpięty na górze. Zapraszamy.
<laughs> Rodzynek.
Będzie jedna gra?
Ja.
Ja wiesz, wymieniam bezpiecznik, wymieniam kondensatory i ten, tylko...
Podejrzewam, że z data filem, z Megafilem jest problem, bo zaraz będzie informacja, że nie może
Albo, ale to może być też może wina po prostu, nie wiem, różnicy.
No
wystartować.
Że jest, to są stare
tak,
O.
jednak maszyny.
maszyny i to inaczej, wiesz, bra, brałem, a one są czułe i coś tam
Napęd nie jest gotowy.
Tak, tak, no to pierdzie, nie?
je, je
Bo on może by chodził, jakby normalnie podłączył.
No, ale ten zasilacz nie wiem, to ci nie powiem.
Nie wiem, to nie, nie jest moje, wiesz?
To, to teraz szkoda robić, bo to, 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 to nie
Tylko wiesz, może, może jest dysk twardy właśnie podpięty i...
Ale mogę ci dać na spróbowanie, czy nie bardzo?
Aha, no to czekaj.
Odpalaj with Commandera.
Bo jego trzeba osobno włączyć, tego Megafile'a.
Ale wiesz co, jak mi zacząłeś mówić audio, to stwierdziłem.
Ale pytanie, czy najpierw dysk, a nie...
Jak zacząłem czytać
O, okej, może...
Ale, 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 a jest...
wszystkich tych,
To jest
Dziewczyny ten, O D E Doc Brown V dwa.
A, widzę, tu już jest karta normalnie S D.
Tak, bo napęd, napęd był w tej konsoli padnięty, także jest oryginalny Doug Brown wsadzony i no ale minusem jest to, że nie wszystkie gry startują, nie?
A. No ale powiedz mi, ale ta konsola to była jakaś wydana, nie wiem, tylko w Europie, czy na Japonię, czy jak, bo ja o tym...
To jest, to jest, to jest tylko na Japonię. To jest, to jest konsola wydana tylko i wyłącznie na Japonię.
Ty... Aha.
W środku, jak dobrze pamiętam, z trzy osiem sześć S X, yy, tak, chyba cztery albo osiem megabajtów ramu, w ogóle można to rozszerzyć.
Co ty gadasz? Tam jest pecetowy procek normalnie. No, no, no.
Yy, ma swój system operacyjny swój, ale też można zainstalować Windowsa dziewięć pięć, yy, czekaj, tam tej jakby drugiej edycji, jakoś tak to się nazywało, S R dwa czy coś w tym stylu.
O kurde. No. A. Ale to normalnie kompatybilne, powiedzmy, z tylko pro procesorem to było zgodne, powiedzmy, z P C-tem, ale jeśli chodzi o soft, to to miało, mówisz, swój jakiś tam system operacyjny i totalnie, całkowicie soft był
Nie, to całkowicie, tak, tak.
Tak.
Pod, pod ich system, tak?
Całkowicie, bo to jest ogólnie Fujitsu zrobiło, ogólnie Fujitsu zrobiło y, całą grupę komputerów F M Towns. I to jest akurat konsola Marty, to jest...
Mhm. A, bo widzę F M Towns i Marty, no rzeczywiście, no jest też.
Tak. I to jest, i to jest generacja chyba druga, bo pierwsza była szara z żółtym guzikiem.
Mhm. Mhm.
E, I sprawa jest tego rodzaju, że pozostałe te komputery właśnie z tego, z tej, z tej, z tej grupy F M Towns to są normalnie komputery, to jest jakby jedyna konsola, cała reszta...
No. Aha, jedyna konsola, która była, no a, a powiedz mi, a biblioteka gier, tu to nie wiem, ile tego wyszło w sumie, czy to dobrze się sprzedawało jako konsola do gier, czy, czy słabo, czy to był jakiś...
Tak. Wiesz co, jest sporo i... Nie, nie, bo to była, nie, bo to była, nie, bo to była konsola tylko
Przepraszam.
Nic nie szkodzi.
i wyłącznie, tylko i wyłącznie sprzedawana tak naprawdę na, na Japonię.
Aha, aha.
Eee...
Głodni nie będziemy podczas imprezy. Sławek na bogato zadbał.
Nas zaprosił. Bardzo miło.
Pyszności.
Myślałem, że pójdziesz do nas, bo to jakoś rozszerzyć.
W retro klimatach. Ty! Road Rash.
Będzie roznegliżowane, naprawione.
Szpunta opie, wyczaj to, Road Rash. Kurwa.
<laughs> Klasyki, nad klasyki.
Oryginalny, panie. Klas, no niesamowite klasyki.
No.
NASCAR, Flashback, co tutaj jeszcze jest? Mortal dwa. Kurde, Curse of Enchantia, ty. To była pierwsza, pierwsza moja przygodówka, którą grałem na Amidze. Poważnie.
Tak?
Pierwszy point and click, Curse of Enchantia. Genialna gra.
No popatrz.
Kurde.
A co dzieje się? Jakie są objawy?
Dobrze było tu przyjechać. <laughs>
<laughs>
Czy numerować, bo już potem <laughs> człowiek się gubi.
Dobra, próbujemy, bo się Komodorek nie chciał włączyć. Zobaczymy, czy to kwestia zasilacza.
Zasilacz w dwa tysiące trzynastym albo czternastym, jak pierwszy zestaw kupiłem, nie?
A, czyli tu twój pierwszy taki.
Pierwszy do, y, po powrocie do retro, o.
Ty już tego nie
Jak to mawiał M F X z Retrogralni i moc?
Maybe because you put it uh, when the
Fajnie, czekaj, dam to, dam to może na ziemię, bo to nie wiem, czy to panele, czy
Uważaj, bo mam kurwa...
Panowie tu testują sprzęt i co?
co, a to będzie zaraz.
Ożył któryś?
A? But the button is working.
Jest, jest, ale
No jest, jest.
Jest, mamy to.
co? Zasilacz inny? Czyli jednak zasilacz, no widzisz, no widzisz, no to...
Zasilacz padnął w tamtym, wiesz?
Z dwojga złego.
Zdwoje, ale ten, ten jeden w ogóle nie, nie działa, nie?
Ale nie. Ale Roman, jeszcze były też kwestie, że jedne zasilacze były troszkę słabsze. I wiem, że z, z kimś, żebym tam się trochę w dyskusję wdał, że jeden ten do tego, ten do tego.
Bo to jest, czekaj, ten jeden ile? Jeden siedem?
To nie ma znaczenia.
Ej, ja, ja wiem, że nie ma, ale go, gość to widzisz?
Dobrze, że to nie pamięć.
<laughs> No właśnie,
No to się wymieni.
Bo byłoby co Ja pamiętam, bardzo mocno pamiętam.
bo ty, ty myślałeś, że pamięć, nie?
A nie tak?
Nie mówić, ale Commodore i Amigi działają. Natomiast Atari nie może wstać.
Przepraszam bardzo, tutaj te Atari nadrabia za wszystko.
<laughs> Jedna gra. <laughs>
Ja myślałem, że tu macie jakiś, wiesz, zestaw.
Nie wiem, możliwe.
Ein Laufwerk!
Masz...
Napęd w tym Kenbusztaben, nie wiem, co to jest Kenbusztaben.
Na...
Nie tłumaczy mi, kurde.
Es ist System der Zeit nicht bekannt.
Cokolwiek to znaczy, ale to było po hitlerowsku. Nie, nie znam.
Nikt nie jest...
Co tam? A co tam pokaż?
Nie,
Roman, jak dorwał tą stację przez długi
Jedna stacja z tymi... System derzeit nicht bekannt. Nie, nie, nie rozpoznana. Tak, nie rozpoznaje stacji.
Roman, jak tą stację dorwał, to że chyba przez pół godziny kminił jak ten, ten cypelek, tak, nie? Mówię, czy tak, czy tak? Bo tu mieć normalny kurek, nie?
No, a to jest z tych starych, nie? To, to są najlepsze stacje.
Ale czy one, one są na pasek napędzane, czy na co?
Pasek.
Powtórz tą historię jeszcze raz, jak powiedziałeś przed chwilą, że masz jedno zdjęcie, jak ci rodzice zrobili, jak siedzisz przed Atari i akurat dubiesz w nosie. No to typowa postawa atarowca, no i oczywiście zdjęcia nie jesteś w stanie opublikować.
No bo już musi... Ja to mieszam.
Szajs.
Nie, ja wiołam.
Dobra, uruchamiamy tego Golden Edition, czy nie? Bo tak zarzucili tematem i
Szputa.
No.
Bez cięcia.
Uwaga panowie, wielkopomna chwila.
Tak jest.
Odpalamy Goldena.
Oryginalny egzemplarz.
Bartuś, w kamerę.
Fotoreporterzy.
Numer, przepraszam, numer, żeby nie było, że coś oszukujemy. Milion dwieście dziewięćdziesiąt sześć.
Dobra, Bartuś, podłączasz.
Ale emocje, kurde, jakie to są emocje, normalnie ciary, ciary. Ciary mam, powiem wam.
Trzęsą ci się łapki, Bartuś?
Nie.
Nie? Bo wiesz, jak naprawić.
Bo nie potrafię utrzymać telefonu, nie dwa,
Trzy,
dwa, jeden,
go!
Ale błysło.
No przecież od razu
wystarczyło. Działa! Ghost and Goblins się wczytał bez problemu.
Dobrze ten Spektrum został.
Jego możesz rozebrać?
Ale czad. To jest jeden z najrzadszych komputerów na świecie, nie?
Jeden z najrzadszych.
Widziałeś, Paweł?
Co to jest?
To jest Next od Steve'a Jobsa. Jak Steve'a, Steve'a Jobsa wywalili z Apple, założył Next. I to jest komputer, który zrobił. Next.
Next.
Kurde, jeszcze dało się to jest subwoofer.
<laughs> Subwoofer. No.
Masz miarkę?
No. Next.
Masz Do lania, no pokaż.
O, przepraszam.
Nie, to dupę ujęcia, muszę. Jeszcze raz.
Ghost and Goblins.
Czekaj, ja się jeszcze w kadr muszę tu wcisnąć.
Pięknie.
Zdążę ją przejść dwa razy.
Super. Sze, szefo jedzie.
I chuj. Tak, no.
Bo to jakby nie patrzeć, to
Już pojechał.
Już pojechał?
kurczę, nie, nie lada zabawka, tak żeś pisał, nie?
No, to jest ewenement, nie?
Kto ma oryginalnego Golden Edition?
Ile, Sławek? Trzy osoby w Polsce mają Goldena, nie?
Wiesz co, z tego co wiem, to trzy osoby.
Trzy osoby potwierdzone.
Z trzema osobami jestem w kontakcie, co...
I najlepsze w tym wszystkim jest to, że teraz sobie na nim pykasz, nie?
Na moim zasilaczu!
<laughs> Czyli masz wkład, Bartuś.
Ja tam chyba muszę autograf mieć od Sławka.
<laughs> Pięknie. Golden w pełni.
Ej, ogólnie jest audio, czy nie ma?
Sprawny.
Jest, jest, coś tam kurwa, daj, cicho bądź szefo, szefo!
No, szefa, rozłącz Jest, jest, jest.
Kurwa, żeś mnie zestresował.
Ale nie, bo żeby nie było, że S I P jest uszkodzony, nie?
Nie, nie, nie,
No to właśnie, S I
No.
działa, działa, działa.
działa.
Słychać, słychać.
Powiedzcie, że zestroję głowicę tu zaraz, kurwa. Ale na czysto lecę, kurwa. Od razu. Kuba!
sto dwadzieścia złotych. Co?
Mają tu kaseciorę Commodore, będę stroił głowicę.
Nie, ale w normalu to mają.